Jeżeli Bóg jest z nami, to któż przeciwko nam? Jeżeli mamy Pana Boga, to mamy wszystko. To nie potrzebujemy czasem może zbyt wielu materialnych rzeczy, które są ważne i Pan Bóg nam daje te rzeczy. Ale czasami, jeżeli ich brakuje, to mamy błogosławić Boga. I ktoś się może zadziwić z was i powiedzieć, jak ja mam błogosławić Boga, to Bóg mnie błogosławi. Ale w przypadku naszym błogosławić Boga to znaczy chwalić Go, wywyższać Go, oddawać Mu chwałę, to znaczy we wszystkich sytuacjach życia widzieć Pana Boga i mówić: Boże, Ty mnie prowadzisz. Nawet jeżeli tego mi brakuje, albo ten człowiek mnie prześladuje, albo tutaj coś mi się nie udaje, albo jeżeli ktoś mnie przeklina, to Ty mnie błogosławisz. Jeżeli twój ojciec cię przeklinał przez całe życie, to nie martw się, Bóg ci błogosławi. Oczywiście przekleństwo może wpłynąć na życie człowieka, jeżeli ktoś był właśnie przeklinany, komuś ojciec, matka, ktoś z rodziny złorzeczył, ciągle widział zło, do niczego się nie nadajesz, jesteś głupi, jesteś infantylny, ty zawsze będziesz taki. Albo jak dziecko wychodzi za mąż, a nie wiem, a matka nie toleruje tego, że wybrała akurat takiego mężczyznę za męża. Ona zresztą w ogóle by może nie akceptowała jakiegokolwiek mężczyzny, tylko chciała, żeby ta córka była w domu i żeby ci się nie udał ten związek, żebyś była chora, żebyś nie miała dzieci. Albo nie chce błogosławić. Takie słyszy się czasami, ja też słyszę jako kapłan: ojcze, moja matka nie chce mi błogosławić. Ani przed ślubem, ani po ślubie. Nie chce udzielić błogosławieństwa. To zły znak o tym rodzicu. To znaczy, że ci rodzice, nie błogosławiąc, sami siebie przeklinają. Ktoś może powiedzieć: ojcze, przesadzasz. Nie, tak jest. Jeżeli nie błogosławi swoim dzieciom, to sam siebie przez to przeklina. To jest zły znak. To znaczy, nawet jeżeli ktoś może chodzić do kościoła, może modlić się, ale jeżeli nie błogosławi, to znaczy nie kocha. Nie ma taki człowiek miłości. Bo jak błogosławi swoim dzieciom, wnukom, to znaczy kocha, to znaczy jest z nim Duch Święty, Duch Syna Bożego. Tak jak było to w drugim czytaniu, kto ma Ducha Świętego, woła Abba Ojcze. Kto ma Ducha Świętego, to błogosławi, bo kocha Boga i drugiego człowieka. Jeżeli więc rodzice błogosławią, mają Ducha Świętego, to wszystko jest dobrze. To znaczy, że żyją blisko Pana Boga i że to błogosławieństwo spłynie na ich dzieci, na ich wnuki.
Ale z drugiej strony właśnie, jeżeli ktoś cię przeklinał jak twoi bliscy, przypuść, mogli przeklinać. Niekoniecznie tak, może tak było, że właśnie było dobrze, że w rodzinie cię błogosławiono, to tym lepiej dla ciebie. Ale jeżeli były przekleństwa, było złorzeczenie, to nie martw się, to właśnie Pan Bóg cię błogosławić będzie i zawsze cię błogosławił. I przebacz tym, którzy cię przeklinali. I w sercu błogosław. Nie zawsze się da słowami powiedzieć, ja cię błogosławię. Bo też słyszałem o takim przypadku pewnej osoby, która na przekleństwo matki odpowiadała, mamo, ja cię błogosławię. A to ją jeszcze bardziej wyzywała. Jeszcze bardziej ją przeklinała. Ty taka i taka, ty mi będziesz tam. To jest straszne. To czasem może wywołać może rzeczywiście ten uśmiech, ale bo to nic złego, że ktoś tak, bo reagujemy właśnie czasem uśmiechem, jak ktoś tak się zachowuje naprawdę niepoważnie, że ktoś może przeklinać swoje dziecko, które błogosławi z kolei mamę. Mamo, ja cię błogosławię, a tu jest takie zaraz słowo. To znak, że ta osoba jest zniewolona. Że z nią jest źle, że w tej osobie nie ma Ducha Świętego i jest duch zły. Ktoś, kto przeklina, ma ducha złego, niestety. Czy wie o tym, czy nie wie, nawet jeżeli by mówił, że właśnie chodzi do kościoła, ma ducha złego. Czasem się może zdarzać, że ktoś przychodzi do kościoła i właśnie ma ducha złego. Przychodzi ze złym duchem. Tak jak to było w Ewangelii, kiedy Pan Jezus szedł do danej synagogi i tam głosił słowo i nagle się ujawniało, w kim jest Duch Święty, a w kim jest duch zły. Jak był w kimś Duch Święty, to ludzie chwalili Jezusa, słuchali, błogosławili, byli zachwyceni i szli za Nim. Jeżeli mieli ducha złego albo byli pod wpływem złego ducha, no to sprzeciwiali się, przeklinali, złorzeczyli Jezusowi, a czasami to zło się ujawniało w nich i mówili, kim jesteś? Albo mówili, wiemy, że Ty jesteś Synem Bożym, nie dręcz nas. Oby oczywiście ja wierzę, że tutaj pośród nas wszyscy jesteśmy pełni Ducha Świętego albo będziemy mieli Go jeszcze więcej w sobie, jeszcze bardziej będzie w nas obecny. Duch Boga, Duch Syna Bożego. <clears throat> Ale jeszcze na krótko do Nowego Testamentu. Zauważmy, że przychodziły dzieci z rodzicami do Pana Jezusa i prosili, żeby ich błogosławił. A uczniowie troszkę byli nie do końca tacy rozumiejący, o co chodzi. Mówili, nie, idźcie z tymi dziećmi, gdzie tam będzie się Pan Jezus zajmował dziećmi. A Jezus odwrotnie mówi, tak, ja chcę im błogosławić. Kładł ręce i błogosławił. Kiedy też często dokonywały się uzdrowienia, wielkie znaki Jezusa, to często było też to związane z błogosławieństwem. Kiedy